Panie Robercie, proszę nam powiedzieć, jak wy oceniacie zapowiadającą się tę galę, co ona dla was oznacza?
Na pewno jest to dla nas wielkie wyróżnienie, że jesteśmy tutaj, bo z tego co wiem, po inne lata nie było takich wielkich gal, że zawodnicy z takich niewielkich klubów się tutaj pokazywali.
Mhm. To taki ukłon związku w kierunku tych klubów mniejszych, tak to można odbierać chyba.
No dokładnie tak jak pan mówi.
Mhm. Jaka jest kondycja podkarpackiej piłki nożnej na tle tych ośrodków innych w Polsce?
No wie pan co, no tutaj na Podkarpaciu jest chyba zdecydowanie najwięcej tych klubów, zawodników. No chłopaki po prostu chodzą, starają się, grają w tą piłkę.
Mhm. Jak u was wygląda szkolenie młodzieży? Ta młodzież jest jednak solą tego, co później się dzieje w tej piłce seniorskiej.
No tak, no u nas niestety z młodzieżą jest problem, nie ma dużo ich. Miejscowość jest niewielka, ale staramy się tam dogadywać z innymi klubami i po prostu na zasadzie wymiany. Także młodsze roczniki grają na przykład w innej drużynie, później przechodzą do starszych i taka jest wymiana, taka rotacja.
Dziękuję, miłego wieczoru.